Czy dostanę kredyt na to mieszkanie? Czy moja umowa o pracę jest ok? Na ile kredytu mogę liczyć? Ile muszę mieć wkładu własnego? To jedne z pierwszych pytań, jakie słyszymy od naszych klientów. I to są bardzo dobre pytania. Twoja zdolność kredytowa zależy od wielu czynników. Ile zarabiasz? Czy masz umowę o pracę, czy może prowadzisz firmę? Ile masz lat? Ile osób jest w Twoim gospodarstwie domowym? Czy spłacasz inne kredyty lub zobowiązania? To nie są tylko cyfry. To cały kontekst, który banki biorą pod uwagę. Dlatego podczas spotkania sprawdzimy Twoją zdolność kredytową, jeżeli będzie taka potrzeba, omówimy, co możesz zmienić i poprawić, żeby zwiększyć swoje szanse na wyższy kredyt. Czasami wystarczy naprawdę drobna zmiana, która robi dużą różnicę. Zacznij od rozmowy, to nic nie kosztuje, a może otworzyć Ci drogę do własnego mieszkania. Umów się na bezpłatną konsultację, po prostu sprawdź, na co Cię stać.